Kochani mieszkańcy miasta i gminy Jabłonowa Pomorskiego, zachęcam, zapraszam Was do wzięcia udziału w nadchodzących wyborach do Sejmu i Senatu,
które odbędą się już w najbliższą niedzielę, piętnastego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku.
To ważne wydarzenie,
w którym każdy z Was
ma możliwość
wpływu na naszą przyszłość.
Wierzymy, że
wspólnymi siłami
możemy osiągnąć
wysoką frekwencję wyborczą.
Wasz głos ma moc.
Ma siłę.
Kochani, pamiętajcie,
że Polska to my.